Gdy mówimy Denon Prime, to zazwyczaj myślimy o tych wielkich kontrolerach, które mają całą masę funkcji, ale jeżeli pomyślimy Denon Prime Go, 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 gdzie można iść z takim kontrolerem? Przecież potrzebujemy do niego zasilania. No, chyba właśnie, że jest to wersja Go, bo najlepsze, co udało mi się w niej odkryć, to że wypinamy go z prądu, pakujemy do plecaka albo po prostu bierzemy pod pachę i idziemy, możemy grać nawet w plenerze na tym sprzęcie. Jeżeli połączymy go z głośnikiem takim jak na przykład Bose S jeden Pro Plus, który testowałem ostatnio, albo na przykład z Mackie Thump Go, jakimkolwiek głośnikiem, który również działa na akumulator, możesz grać nawet na łące dla znajomych. I od razu na początku tej recenzji śmiem stwierdzić, że chyba obecnie na rynku nie ma drugiego takiego sprzętu, który w tak małych pieniądzach oferowałby tak wiele. No, żeby dowiedzieć się więcej, włącznie z wadami, które rzuciły mi się w oczy, musicie obejrzeć tą recenzję do końca. Zapraszam. Na samym początku, na pierwszy ogień weźmy wymiary tego sprzętu. trzydzieści centymetrów, czterdzieści centymetrów, waga ponad trzy i pół kilo. Cena cztery i pół tysiąca mniej więcej polskich złotych w momencie, kiedy nagrywam ten film, za nowiutkie, nieśmigane urządzenie. Moim zdaniem super sprawa, ale przejdźmy konkretnie do budowy i tego, co znajdziemy na przednim panelu tego kontrolera. Pewnie nie będzie dla Was żadnym zaskoczeniem, jeżeli powiem, że no tak małe wymiary niesie za sobą pewnego rodzaju ograniczenia. No nie jesteśmy w stanie upchnąć wszystkiego, na co mielibyśmy ochotę na tak małej powierzchni. I przede wszystkim z takich rzeczy dla mnie, no te jogi. trzy cale, około osiem centymetrów. Dla mnie trochę za mało. Na pewno można do tego przywyknąć, ale no nie jest to standard, który znamy z większości kontrolerów. Tak samo pitch fadery. Moim zdaniem też trochę krótki skok, czasami ciężko może być się wpasować w tempo. No i totalnie Denon trochę wywrócił tutaj wszystko do góry nogami, no znowu tylko dlatego, żeby to pomieścić w tak małym sprzęcie, gdzie tu jeszcze w ogóle akumulator. Na przykład, mianowicie chodzi mi o korektor, który zazwyczaj jest wertykalnie we wszystkich sprzętach, niezależnie czy to jest Denon, czy to jest Pioneer i jakikolwiek inny profesjonalny sprzęt D J-ski. Tutaj te korektory mamy na górze. Tak jak z efektami ostatnio w teście Denona S C Live cztery mówiłem, że bardzo podoba mi się efektor, który jest również wertykalnie, tak jak w sprzętach Pioniera. Ktoś mnie tam pokarcił za to, że Sprzęty Pioniera to już wyłączam, no, no trudno, no ale no ja mówię o swoich subiektywnych odczuciach. Lubię klasyczny pionierowski układ, co nie znaczy, że nie można się przekonać do innego i absolutnie nie przekreśla to tego sprzętu, zważywszy, że ma całkiem sporo do zaoferowania. Teraz już serio skupiam się na przednim panelu, bo ja lubię ciągnąć taką spiralę myśli, ale przejdźmy do sekcji playera, jeżeli można to tak w ogóle nazwać. Oczywiście jog, który wspomniałem, trzy cale, około osiem centymetrów, przyciski Q-Play, mamy możliwość, żeby te jogi korzystały z trybu vinyl, no, którego chyba nie muszę Wam tłumaczyć. Oznacza to mniej więcej tyle, że kiedy dotkniemy joga, to zatrzymujemy odtwarzanie utworu. Jest to takie symulowanie mm, płyty winylowej. E, oczywiście możemy też wtedy skreczować i tak dalej, i tak dalej. Mamy oczywiście pitch fader, który, jak już wspomniałem, ma krótki skok, co mi nie do końca leży. E, mamy możliwość zwiększenia jego zakresu poprzez pitch bend, który trzeba w połączeniu z klawiszem Shift klikać. E, I mamy oczywiście sync, możemy synkować sobie po B P M-ach, możemy obydwa utwory synkować również po tonacji, tylko wtedy trzeba przytrzymać dłużej klawisz sync. No i nad jogiem mamy jeszcze bardzo skromną sekcję padów. Oczywiście jest hot cue, loop, roll oraz bank, który pozwala nam zamiast czterech padów korzystać z ośmiu. Wystarczy połączyć przyciski dowolne, na przykład hot cue z bank albo loop z bank i wtedy będziemy mieli kolejne cztery pady do dyspozycji. Mm, No, cztery pady to i tak jest przyzwoicie jak na to, ile jest tutaj upchane. No i klasyczne autolupowanie za pomocą pokrętła. To rozwiązanie możemy kojarzyć nie tylko z Denona, albo na przykład z Herculesa D J Control Impulse pięćset, który gdzieś tutaj Wam wrzucę, że możecie sobie obejrzeć, bo w sumie ma sporo wspólnych cech z tym na przykład sprzętem. Dalej mamy korektor, który jest w ułożeniu poziomym. Mamy oczywiście wzmocnienie, niskie tony, średnie tony i wysokie tony. Dalej mamy efektor, totalnie dziwne ułożenie, ale myślę, że też można do tego przywyknąć. Mamy pokrętło, za pomocą którego szybko możemy wybierać z dużej ilości efektów. E, mamy włącznik oczywiście od tego. Mamy możliwość również dostosowywania parametrów i to wyświetla nam się tutaj przy beats, em, na jaki, jak czasowo ustawiamy, mm, nasze parametry i po kliknięciu kolejnym możemy ustawić intensywność tego parametru określoną w procentach, a dalej standardowo dry wet, czyli zmieszanie suchego sygnału z sygnałem przeprocesowanym. Zrobiłem dokładnie przeprocesowanym, nie musiałem brać tego w cudzysłów, ale chciałem powiedzieć z sygnałem mokrym, bo tak to jest z angielskiego dry wet. Yy, I oczywiście możemy Zadecydować, na jakie kanały chcemy wysyłać. Mamy tutaj do dyspozycji dwa deki, o czym nie powiedziałem, na które z deków wyślemy nasz efekt za pomocą przycisków jeden i dwa. To też jest bardzo spoko, bo możemy włączyć efekt i on cały czas nam chodzi, a tylko dozujemy go, klikając w odpowiednich momentach dek, na który chcemy go wysłać, i to nie powoduje wyłączenia efektora, co jest bardzo spoko, jeżeli chcesz wpuścić tylko porcję, mały rzut jakiegoś konkretnego efektu na dany kanał. Dalej przechodzimy na drugą stronę sprzętu, gdzie do dyspozycji mamy znowu oczywiście korektor, który dotyczy deka drugiego oraz wyżej mamy możliwość wzmocnienia aż dwóch mikrofonów, bo tak dwa mikrofony można podłączyć do tego sprzętu. To również jest jedna z zalet. Tak małym sprzęcie, jeszcze z wbudowanym akumulatorem, dwa mikrofony. No wow. Ale dalej przechodzimy. No oczywiście mamy możliwość ustawienia sobie odsłuchu, no i master, czyli nasze całkowite wyjście również. No tak naprawdę jest to sekcja wzmocnień tylko poszczególnych różnych partii. Jeszcze w samym górnym rogu tego sprzętu nad pokrętłem master znajduje nam się mały przycisk, za pomocą którego możemy bezpiecznie wypiąć nasze napędy, które są wpięte albo z przodu, albo z tyłu, ale do, do tego jeszcze przejdziemy. Dalej przejdźmy do środka i góry, czyli tak naprawdę całego centrum naszego kontrolera, czyli siedmiocalowego dotykowego wyświetlacza, w którym można zrobić naprawdę sporo. Natomiast jednej rzeczy, której na przykład w S C Live można zrobić, S C Live cztery, który niedawno testowałem, możecie sobie zobaczyć ten film na kanale, nie można zrobić jakiejkolwiek korekcji mikrofonu, jeżeli chodzi o pasma częstotliwości. No, mimo dwóch wejść na mikrofony nie skorygujemy tego jakkolwiek, a w S C Live mamy aż czteropunkt, nie, trzypunktowy e, korektor i to jest mega fajne, jednak płacąc te cztery i pół tysiąca chcielibyśmy móc zrobić jakąś podstawową jego korekcję, tym bardziej, że w sprzętach właśnie jak Herkules, na przykład Impulse pięćset, który kosztuje tysiąc złotych, takie rzeczy e, możemy już robić. Natomiast są inne fajne rzeczy, na które warto tutaj spojrzeć. Nie chcę się tutaj za bardzo zagłębiać w to, co można za pomocą tego wyświetlacza robić, bo jest to bardzo podobne e, do wszystkich funkcji, które przedstawiałem w S C Live cztery i właśnie jedną z ważniejszych różnic e, jest ten mm, korektor. Poniżej ekranu w potencjometrze podpisanym Sweep F X mamy do dyspozycji dwa efekty koloryzujące. Po pierwszej stronie pod przyciskiem A mamy ukryty filtr typowo górno- i dolnotnący, a pod przyciskiem B tak zwany washout. Dalej mamy cztery przyciski, główne pokrętło, które pozwala nam sprawnie wybierać utwory, ładować się na lewy dek, na prawy dek. Możemy szybko przechodzić między folderami za pomocą przycisków back i forward.
E, tak samo mamy View, który pozwala nam sprawnie mm, przeszukiwać naszą bibliotekę. Również typowo, może nie oglądaliście poprzedniego testu z S C Live, jeżeli nie podoba Wam się ułożenie horyzontalne, to możecie przejść na wertykalne i na różne inne, są dostępne trzy widoki za pomocą kombinacji, e, Shift oraz View. Natomiast w najnowszym sofcie, mm, cztery zero od Prime Go macie możliwość wyboru tego layoutu, wywijając, e, z góry centrum sterowania i klikając w zakładkę Layout. Tam mamy dostępne View jeden, View dwa i View trzy. Oczywiście żadna niespodzianka, przyciski Q, żeby sobie zdefiniować, jaki chcemy mieć odsłuch, pełnowymiarowe, e, volume fadery, no i na samym dole crossfader. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o frontowy panel. Zobaczmy, co dzieje się dookoła. Jeszcze zanim przejdę do tego, co dzieje się na tyle i na przodzie tego kontrolera, to chciałbym wspomnieć o samych materiałach użytych do jego budowy, bo naprawdę są one fajnej jakości. Jest to naprawdę porządne tworzywo sztuczne. Nie ma wstydu tutaj, jak porównać to na przykład z Flexem cztery od Pioniera, który jest tak naprawdę plastikowy i przy pierwszym lepszym upadku wygląda przynajmniej, jakby miał się załamać w pół. Tutaj no, jest naprawdę porządnie, ale przejdźmy do przedniej części, gdzie znajdziemy wejście na duży oraz mały jack typowo. Możemy zdefiniować proporcje naszego Q-mix między odsłuchem na Q a wyjściem głównym, czyli master oczywiście. Dalej mamy możliwość podgłośnienia lub ściszenia naszych słuchawek, które oczywiście wpięliśmy w przedni panel, no i AUXa, do którego przejdziemy zaraz, bo znajduje się on na tylnym panelu. I ostatnim punktem z przodu, poza logo Denona, które jest z prawej strony, znajdziemy wejście na kartę S D, z której również możemy grać. Po prawej i lewej stronie znajdziemy tylko i wyłącznie branding Denona oraz wyjścia wentylacyjne, tak aby no po prostu ten sprzęt nam się nie zagrzał. I przejdziemy dalej na tył, bo tutaj trochę się dzieje. Na tylnym panelu od lewej strony znajdziemy dwa wyjścia na master. Jedno symetryczne, drugie nie. I będą to dwa X L R-y oraz dwa R C A z możliwością przełączania między mono a stereo. Dalej mamy wyjścia T R S, lewe i prawe na odsłuch. Mamy możliwość również podłączenia za pomocą R C A mm, AUXa, o którym już mówiłem. Możemy go regulować, w zasadzie jego wzmocnienie regulować na tym frontowym panelu. No i dodatkowo dwa mikrofony, czyli możemy wpiąć sobie mikrofon jeden, mikrofon drugi i jeszcze dodatkowo aux, który może nam tam posłużyć, no nie wiem po co. No i oczywiście przecież z czegoś trzeba zagrać, no dziwnie by było, jakby trzeba było grać tylko z karty S D, która jest na tym frontowym panelu, ale spokojnie są też wyjścia U S B, mamy U S B B, U S B media, czyli zwyczajne, U S B typu A. Widzę, że nie jest to U S B trzy zero. Mamy oczywiście możliwość podłączenia sobie SoundSwitcha, no i wyjście na zasilacz oraz wyłącznik i uziemienie sprzętu.
Teraz trzeba sobie powiedzieć odrobinę o software'ze, na czym w zasadzie ten sprzęt chodzi. No nie będzie raczej dla nikogo niespodzianką, jeżeli powiem, że ten Denon stoi na oprogramowaniu Engine O S. Niemniej jednak współpracuje on na przykład z Virtual D J czy niedawno dodanym Algorithm D J. Natomiast miłośnicy Serato mogą być trochę zawiedzeni, bo ten sprzęt na ten moment, i nie sądzę, że się to zmieni, z Serato nie współpracuje. Czy sam Engine O S jest spoko, czy nie, to już kwestia indywidualna. Do wszystkiego na pewno można się przyzwyczaić. Na pewno fajną opcją jest to, że on sobie analizuje traki w locie i nie trzeba się do tego jakoś specjalnie przygotowywać, aczkolwiek można za pomocą aplikacji właśnie Engine. Producent deklaruje, że na tym sprzęcie przy w pełni naładowanym akumulatorze do wyczerpania można grać cztery godziny i z moich obserwacji jest to bliskie prawdzie, co jest naprawdę fajnym wynikiem. Oczywiście możemy sobie dostosować tutaj jakieś pewne ustawienia, takie jak na przykład, e, jasność wyświetlacza, czy kiedy on ma się wygaszać i tak dalej, żeby to zużycie baterii było trochę mniejsze, ale muszę przyznać, że cztery godziny naprawdę, e, robią wrażenie i niejedną imprezkę można by dla znajomych na przykład, e, zagrać jako fajny, ciekawy przerywnik, bo na pewno do takich zastosowań ten sprzęt sprawdzi się świetnie. Teraz chciałbym powiedzieć coś o wadach z mojej perspektywy. Już wspominałem o korektorze poziomym, z którym nie do końca mogę się polubić, ale mówiłem też o małych jogach i teraz chciałbym właśnie do nich nawiązać, ale trochę z innej strony w połączeniu z przyciskami hot cue, które są bardzo blisko tego małego joga. Jeżeli korzystamy z trybu vinyl, to istnieje duże prawdopodobieństwo, że możemy sobie zatrzymać utwór, klikając jeden z przycisków hot cue, a tego byśmy nie chcieli, bo żaden D J ani wodzirej nie byłby zadowolony z przypadkowego zatrzymania muzyki, a tym bardziej jego słuchacze. Średnio też mi się podoba ten niepełnowymiarowy pitch fader, no jest to obarczone znowu małymi wymiarami sprzętu, ale czasami ciężko jest trafić w tempo i też nie podoba mi się zmienianie zakresu tego pitch fadera, jest dla mnie mało logiczne. Pitch bend tutaj mamy plus i minus i trzeba to zrobić w połączeniu, e, z shiftem. Wolę, jak jest jeden przycisk, w którym możemy sobie dopasowywać wartości. Zbierając to wszystko w jakąś jedną podsumowującą myśl, mam nadzieję, że po moim spojrzeniu na ten sprzęt, który Wam tutaj przedstawiłem, Wy sami będziecie obiektywnie w stanie podjąć decyzję, czy warto zapłacić cztery i pół tysiąca za ten sprzęt. Jeżeli chodzi o moje odczucia, to jest warty zdecydowanie tej ceny i bardzo chętnie bym go kupił, ale nie jako mój główny sprzęt, bo jest on dla mnie po prostu za mały, ten rozmiar jest dla mnie nie do przeskoczenia. Zdecydowanie bardziej, jeżeli chodzi o stajnię Denona, wolałbym dołożyć ten tysiąc złotych, czy nawet już niecałe i wybrać S C Live cztery, który Nie jest przenośny, jeżeli chodzi o akumulator, natomiast ma chociażby te wbudowane głośniki i no nie ma tych pewnych niedogodności, które właśnie związane są z wymiarami przedniego górnego panelu. Jeżeli podobał Wam się ten film, to proszę zostawcie subskrypcję, jakiegoś lajka, komentarz, cokolwiek. Będzie mi bardzo miło, to będzie dla mnie znak, że lubicie oglądać te moje recenzje i że warto jest je dalej robić. Tymczasem życzę Wam muzycznego popołudnia, poranka, nocy, zależnie kiedy to oglądasz. Pozdrawiam serdecznie, mam nadzieję gdzieś kiedyś może do zobaczenia na trasie. Pozdro, hej!